Dlaczego jak się pali świeczka, to wosk się topi, a później znowu zastyga? Jak dobrze was widzieć! Czy jesteście gotowi, żeby odkrywać ze mną świat? Mam nadzieję, że tak! Jeśli macie głowy pełne pytań, to mój program jest właśnie dla was. Możecie pytać o wszystko. Dlaczego gwiazdy spadają? Jak działa suszarka? Dlaczego puszczam bąki? <laughs> Bawcie się ze mną, czyli z kogutem Rubinem, odkrywając sekrety świata w każdym odcinku. Poproście o pomoc rodziców i wyślijcie do mnie mail ze swoim pytaniem. Ruszamy! Widzę, że jest nowa poczta. Ciekawe, kto do mnie napisał. O, jest. Napisała do mnie Zuzia, która ma siedem lat i mieszka w miejscowości Goszcz. Zuzia pyta, dlaczego jak się pali świeczka, to wosk się topi, a później znowu zastyga? Na początku muszę wam powiedzieć, z czego świece są wykonane. Może to być parafina, czyli taka substancja, która powstaje z ropy naftowej. Tak, tak, z tej samej ropy, z której produkowana jest benzyna do samochodów. Świece można też wytwarzać ze stearyny, czyli z tłuszczu pochodzenia zwierzęcego lub roślinnego. Na przykład jest to olej palmowy. Jednak najbardziej naturalnym produktem jest wosk pszczeli. Bierze się go z pszczelich plastrów, które znajdują się w ulach. Wszystkie te materiały mają jedną wspólną cechę. Pod wpływem ciepła płomienia topią się, czyli zamieniają się ze stanu stałego w stan płynny. Mówi się, że mają swoją temperaturę topnienia. Podobnie jest z czekoladą, która też się topi na słońcu, ale jak ją ochłodzimy, to znowu będzie twarda. Tak samo jest z woskiem w świecy, tylko że do jego roztopienia potrzeba dużo wyższej temperatury, która powstaje w płomieniu świecy. Po zgaszeniu płomienia wosk się ochładza i znowu robi się twardy, czyli zastyga. Pamiętajcie, żeby nie eksperymentować z tym gorącym woskiem. Nie wkładajcie do niego swoich palców, bo to może skończyć się poparzeniem. To wszystko na dziś. Do zobaczenia! Pa, pa! Jeśli chcecie mnie o coś zapytać, poproście o pomoc rodziców i wyślijcie do mnie mail.